Ksiaze Harry nie odpuści Daily Mail. Na przesluchaniu cala prawde i wspomnial o Williamie. Ksiaze Harry wciagnal swojego brata, ksiecia Williama, w wojnę z mediami, która rozpetal. Rudowlosy arystokrata przyznal, ze byl przerazony, gdy odkryl, ze razem z bratem nielegalnie stali się celem prywatnych detektywów, którzy pracowali dla Mail on Sunday. Ksiaze Sussex pozwala Associated Newspapers Limited wraz z innymi celebrytami, którzy byli inwigilowani na zlecenie gazety, w tym z Sir Eltonem Johnem, Liz Hurley i Sadie Frost, a także baronowa Doreen Lawrence. Oskarżając grupę medialną o nielegalne gromadzenie wiadomości na jego temat od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Grupa medialna, która publikuje Daily Mail i Mail on Sunday, zaprzecza jakimkolwiek bezprawnym działaniom, nazywając zarzuty przeciwko niej niedorzecznymi oszczerstwami, jednak Harry, który jest w Sądzie Najwyższym na pierwszym etapie batalii prawnej, twierdzi, że dziennikarze, dyrektorzy redakcji i prywatni detektywi są odpowiedzialni za włamanie do jego telefonu, ujawnienie prywatnych informacji i podsłuchiwanie Polaczyn, a nawet grzebanie w celu uzyskania poufnych informacji na jego temat. W odtajnionych dokumentach sądowych można przeczytać, że książę po raz pierwszy ujawnił w poniedziałek, że jego brat William był jednym z celów prywatnego detektywa Glenna Mulcairea, który pracował dla obu gazet Mail w dwa tysiące piątym i dwa tysiące szóstego roku. W swoim pozwie Harry twierdzi, że Mulcair za pośrednictwem byłego dyrektora News of the World, Grega Miskiwa, dostarczył nielegalnie uzyskane informacje pracownikowi Mail on Sunday, oferując mu przy tym całe menu nielegalnych usług. Pan Mulcair i pan Miskiw wybrali szereg osób, które są bardzo interesujące i wartościowe dla Mail on Sunday, rutynowo monitorując i dokonując w stosunku do nich czynów niezgodnych z prawem w celu uzyskania potencjalnych historii. Byli to między innymi Hugh Grant, Jude Law, J K W Książę William, poseł Sir Simon Hughes i Elizabeth Hurley, czytamy w aktach. Harry zwrócił również uwagę na domniemane działania innego prywatnego detektywa, Gavina Burrowsa, który twierdzi, że został zlecony przez Mail on Sunday w latach dwa tysiące do dwa tysiące siódmego. Mężczyzna donosi, że poproszono go o namierzenie wielu znanych osób, takich jak Hugh Grant, Carole Middleton, dla prywatnych informacji o księciu Williamie i jej córce Kate Elizabeth Hurley, a także o pozyskanie informacji o Kenie Livingstonie, burmistrz Londynu.
Peterze Mandelsonie, członku Partii Pracy i byłym sekretarzu stanu, Brianie Paddicku, były zastępca zastępcy komisarza M P S, i Simonie Batesie, były D J B B C Radio jeden. Cudzysłów. Harry oświadczył, że był zszokowany i zbulwersowany, gdy dowiedział się o bezprawnych działaniach mających miejsce w grupie A N L. Zaznaczył także, że był zaniepokojony i zdenerwowany faktem, że pomimo deklarowanych wartości reprezentowania interesów Brytyjczyków, charakteryzowania się jako światło prawdy i uczciwości, w rzeczywistości popełniano te podstępne i nielegalne czyny. A nawet kłamano i nadal je ukrywano, aby nie zostały ujawnione publicznie. Harry zwrócił uwagę na to, jak wielki wpływ na jego życie prywatne miały doniesienia mediów. Wyznał, że stracił niektórych przyjaciół przez nadszarpnięte zaufanie, ponieważ trudno było mu dociec i dowieść, skąd pochodzą przecieki. Ksiaze powołał się także na zapewnienia mediów i obietnice, które zostały złożone tuż po tragicznej śmierci jego mamy księżnej Diany. Wówczas media zarzekali się, że poprawia swoje postępowanie. Tak się jednak nie stało. Oprócz ksiecia Harry'ego na sali rozpraw pojawiła się także głęboko poruszona cała sprawa i okrutna manipulacja baronowa Lawrence Sirelton i jego mas David Furnish, kolejny z powodów, także przybyli do sady, aby wysłuchać pierwszego dnia czterodniowej rozprawy przed sędzią Nicklinem. Grupa medialna stara się o usunięcie materiału z batalii prawnej, ponieważ został rzekomo uzyskany w ramach śledztwa Levesona. Wydawca gazety, który usilnie zaprzecza wszelkim wykroczeniom, twierdzi, że materiał został przekazany w celu pomocy w dochodzeniu i podlega ścisłym ograniczeniom co do tego, w jaki sposób może zostać wykorzystać. Wyklucza to również fakt, że może posłużyć do innych celów. Argumentuje również, że roszczenia prawne zostały wniesione zbyt późno, po upływie terminów dla roszczeń cywilnych. W swoich oświadczeniach powodowie zarzucili kierownictwu Daily Mail, że nie mówi prawdy w dochodzeniu Levesona w sprawie standardów prasowych, zaprzeczając nielegalnym działaniom w publikacjach. W swoim oświadczeniu Harry dowodzi, że on, jego przyjaciele i współpracownicy byli celem hakowania telefonu, przejęcia prywatnej dokumentacji medycznej i podsłuchiwania telefonu. Twierdzi również, że jego przyjaciel, Guy Pelly, miał podsłuch podłączony do telefonu. A jego była dziewczyna Chelsy Davy była jednym z celów prasy, gdy jeszcze była w związku z ksieciem.
Czyny niezgodne z prawem zostały dokonane w imieniu Associated przez różnych prywatnych detektywów, z których wielu jest obecnie dobrze znanych z prowadzenia tych samych niezgodnych z prawem działań na rzecz innych grup prasowych, takich jak News Group Newspapers i Mirror Group Newspapers, donosza dokumenty sadowe. Zgodnie z dokumentami sadowymi, Sir Elton John twierdzi, że jego informacje medyczne zostały uzyskane niezgodnie z prawem. Uznaje również, że magazyn Mail on Sunday zdobył szczegóły przyjęcia planowanego przez ksiecia Harry'ego i ksiecia Williama po koncercie upamiętniającym księżnę Dianę. Harry zidentyfikował historię dotyczącą jego związku z pania Dawy, a także oświadczenie jego i ksiecia Williama dotyczące zdjęć ich umierającej matki. Teraz prawnicy ksiecia Harry'ego chcą, by sąd orzekł na jego korzyść bez konieczności przeprowadzania procesu. Ich argumenty sprowadzają się do jednego, zadają oni osłabienia prawa gazety do komentowania. Przesłuchania wciąż trwają, a sprawa nie została jeszcze rozstrzygnięta.